Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będziemy robić parkour w piekle z Strokiem i Elseną. Możecie się przywitać.
Siema, siema.
No cześć.
A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc jesteśmy już sobie na kopaniu i kopcie szybko, żeby był napływ. No bo słaby czas, bo to wbijanie trochę, jeszcze te głupie lagi na tym BlockstarPlanet. No słabo, słabo. Dobra, napływ. Zbierajcie na laser. Dobra.
Tam, gdzie ja kopię, jest taka jaskinia.
Spoko, spoko. Na razie tutaj będą mi pomagać po prostu dwie osoby, bo więcej w sumie nie trzeba. No bo i tak każdy skarb otworzymy, co nie? Każdy.
No, na trzy jest.
No tak.
No, nie może być inny. Właśnie, na czterech nie
Dawaj mi.
Drugi.
może być. No to w sumie dobrze.
Nie. Dawaj mi tą jaskinię, wow, masz jaskinię.
Okej, więc kopmy. Jaskinię macie jakąś, co?
No, Elsena ma i teraz pokazuję.
No tam z tyłu.
A, dobra, tam za tym, no taką ścianą.
No, wy się zbierajcie na laser, ja będę kopać.
Ale nigdzie indziej.
Nie wiem, gdzie jesteście, ale okej. A, dobra.
Nigdy mnie nie znajdziesz. O nie!
A, dobra, widzę cię, dzięki, dzięki.
Idź sobie, idź!
Dobra, a dobra, tam kopiecie, no spoko, spoko. Jeszcze brakuje mi 20 zoinów do lasera, a wam ile?
Zbieraj, zbieraj.
Mi 32 brakuje.
A to jeszcze ci dużo brakuje.
Kiedy ja wbiłem, a kiedy ty wbiłeś?
No ja wbiłem tak jak ty, idealnie.
Mhm.
Tak, tak.
Czekałem minutę na zapłon.
<laughs> Nie, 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 nie. Dobra, kopmy sobie.
Nie wcale.
Proszę się tutaj nie kłócić, Strok. Kopmy po prostu.
Będzie bolało.
Okej, jak macie ogólnie jakieś pomysły, to piszcie tam w komentarzu, bo wiecie, będzie więcej odcinków, jak będzie więcej pomysłów. Dobra, napływ lawy jest, spoko. A ja nie mam swojego zwierzaka, niestety nie wziąłem, dobra, trudno. A macie już laser, bo ja mam.
Ja wzięłam.
Mam.
To spoko, no to.
<laughs> Nie.
Równe 50.
Bo ja tam... Bo wy, jak wy zbieraliście, to ja kopałam tam w dół.
Aha, dobra, to sobie uzbieraj teraz.
To chodzi.
Dobra, szybko idziemy kopać, żeby był też dobry czas, bo jak będzie trzeba dużo rozwalać w tym piekle, no to żeby... Wiesz, o co chodzi. O, jest fajna jaskinia i tutaj będzie skarb na pewno.
No, to...
Wy możecie sobie włączyć dźwięki, ja niestety nie mogę, więc poszukajcie.
Czekaj, podgłosie specjalnie.
Podgłośnijcie sobie i szukajcie skarbu.
Dobra, już mam. Czekaj, szukamy.
Już, a myślałem, że już masz. W sumie tutaj skarby też są bardzo ważne, bo dają dużo tych bomb i w ogóle wszystkiego. Zoinów też. Wynik też od razu jest lepszy.
No.
Okej.
Bo nie wiem tam skoczyć. Dobra, już sobie ciszę te dźwięki.
Chyba jest, bo tak...
O, jest skarb, jest.
Nie ma tu nie... A tam, dobra.
Tam trzeba tylko zaskoczyć.
O nie, jak ja tam mam wskoczyć, co?
No.
Nie da się tam wejść.
Nie wiem.
Czemu ktoś tu niszczy? Jak? Co wy, jak wy... Dobra, mi się udało wejść, dobra, otwieram.
Jesteście.
Otwieramy.
No, no dawaj.
Sorry, Strok.
A wy jesteście.
No, odbierz sobie skarb, no.
Nie odbieram, bo nie wejdę.
No, to kup drabinę, dobra, ja ci kupię drabinę. Bo w sumie dostaniesz 170 zoinów.
Po co to podskoczę sobie, podskoczę i odbiorę, już odebrałem.
O, masz. A dobra.
Odebrałem.
<laughs> O, będzie kolejna jaskinia, 11 bomb mamy, nice.
No i już przegrałem z wami przez to.
No.
A to...
Będziesz ty z Arseną przegrałem.
Spokojnie, jeszcze nadrobisz.
Spokojnie, Strok, spokojnie, nie płacz tam. Dobra. Chodźcie tutaj po Epika. Gdzie on będzie? Gdzieś na pewno. Gdzie jest tutaj Epik? Nie wiem, nie wiem.
Ja mam. Ja sobie sam.
O.
Arsena chodź. Bez Kamily. O Jezu.
<laughs> Dobra. <laughs> Otwieramy sobie epicki skarb.
Okej, ja spadłam. O, kilka toreb.
Kilka toreb. O! Nice. Dobra, robię napływ.
Git.
Won, moja bomba.
No!
Proszę się nie kłócić, jakieś te bomby, co wy jakieś? Będziecie się kłócić przez bomby jakieś, co wy jacyś?
Zabrał mi czeluść.
Ale przykro.
Ej, znalazłem rzadki, nie?
Gdzie znalazłeś rzadki?
Tutaj jest na ścianie.
I co? Otwórzmy go szybko. Ja odebrałem, a wy?
Odebrałam, odebrałam.
Udało mi się. Mi się udało.
Jest! Ile bomb dostaliśmy? Ile macie małych? Ja 15.
A ja ile zoinów mam?
16.
Wow, ja też.
634.
Dobra, ja kupuję sobie największą kieszeń i 3 duże bomby. No, słyszycie jaki to kaszel?
No nie każ.
To jest kaszel palacza, no. Strok nieładnie tak być takim niegrzecznym chłopczykiem. Dobra, idziemy kopać. Idziemy. Wow, dobra, udało się. Chodźmy.
Idę po te kryształy swoje.
Swoje kryształy. O dobra, 3 bomby mam, to szybko dawać do piekła. Już i tak, dla mnie to kopanie już jest dobre bardzo.
No.
Proszę epika.
To będzie... Jakiego epi? A no, jeszcze można znaleźć epika, no.
Zaczekaj, ja tutaj sobie bomby będę dawał, wy tam kopcie do piekła.
Dobra, dobra.
Czekajcie z mitykiem i lega jak będzie, a nie.
Dobra, poczekam.
Epika mam.
Masz epika?
Co?
No na 3.
Gdzie?
O, idealnie na 3, dobra.
To idę, czekajcie, bo ja tam wyjście próbowałam robić.
Chodź, chodź, chodź. Okej, otwieramy.
Otwieram.
No i ile będzie zojnów?
Git.
Wow, 255.
255.
Dużo, dużo. Okej, daję kolejne bomby. Zaraz będziemy w piekle. Zobaczymy, jakie będzie piekło, jaki będziemy tam robić parkour. Taki no, wiecie, jakiś pro nie może być, no bo z drabin to <laughs> jakiś start, no nie będzie jakiś pro.
No. Aha, ty tam dajesz bomby.
A widzę, no ej, można tu zrobić normalnie fajny parkour.
Boże.
Jest lawa, takie przeszkody, fajne.
Dopiero idę oddać, więc
Zaraz
No w
czekaj tam.
zobaczycie.
sumie.
No można to zrobić normalnie, dobra. Ja czekam na Stroka, bo będziemy tutaj ten. I patrz, ile kryształów z tego będzie. A, no, ale i tak czasami dropi jeszcze więcej.
55 no.
Dobra, no to możemy tutaj rozwalać od razu trochę już. I będziemy tu... Ale fajne piekło do tego parkouru, nie? Moim zdaniem tak.
No. Tylko lawy nie rozwalcie.
No.
A tam trochę jak się rozwali, to też nic nie będzie. Ważne, żeby porozwalać te wszystkie te takie, co teraz zrobię. Takie, no. A musicie tam to rozwalić.
Ja mam już plan, sobie chyba 180, chyba
Taki dziki parkour będzie.
No.
180 zrobię, ale nie wiem.
180, no tylko musisz mieć dużo tych. Wiesz, drabin.
Dlatego zbieram sobie na razie piekła.
No ja sobie właśnie kupię też laser za 400 i wtedy...
No to upsik, bo ja już mam.
Ja nie mam, ale za to mam kieszonkę.
To, dobrze, że dużo bomb tak jest, bo można dużo rozwalić.
Ja tutaj rozwaliłem przez przypadek lawę, ale to... Tam trochę to się nic...
Ja chcę część bez lawy, bo ja tak to nie dam tej ściany tak z drabin.
No.
Dobra, no tutaj jeszcze trochę rozwalę. Spoko.
Więc ja chcę część bez lawy.
Ale to piekło będzie dziwnie wyglądać, jak tak rozwalimy wszystko. Teraz szybko sobie wyjdę, więc się widzimy po prostu, jak wyjdę. Okej, więc oddałem i zobaczmy, ile mam zoinów. Wynik 6000 i dużo zoinów, więc spoko. Dobra, kupię sobie potworny laser oraz stać mnie na 6 bomb. No i tam rozwalimy. I teraz już później wrócę i będę już wtedy kupował tylko drabiny. Tylko jeszcze kupiłem te 6 bomb.
Ja szczerze, do tego piekła opłaca się tylko małe. Znaczy to.
No ale duża też więcej rozwali.
No.
Nie wiem, czy tak do końca, czy masz rację, ale okej.
Jak ja chcę lawę rozwalać, więc mi to bardziej małe pomogą.
Ja zaraz wracam.
Dobra. Okej, więc będziemy tutaj dawać właśnie, co mogę jeszcze porozwalać. Na przykład tutaj coś porozwalamy na pewno, bo tutaj tego nie może być. Bo to ma, wiecie, być taki fajny w miarę parkour. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale nie wiem jeszcze. Ale tutaj za bardzo rozwaliło aż do końca, ale trudno. Także podobne było do parkura. Trochę lawy będzie, trochę nie, bo trochę będzie rozwalone. Okej, tylko żeby po prostu nie było takich klocków pomocniczych, tylko żeby była sama ten drabina.
Mam 37 małych.
Wow. 37 małych?
No, bo ja chcę lawę rozwalić.
Ale co, a dobra. Ej no.
Ale nie przemyślałem w sumie, bo kupiłem za wszystko małe bomby, a teraz nie mam na drabinie.
Rację. Ja teraz właśnie sobie pozbieram na drabiny już. Wy tam rozwalacie, a ja zbieram sobie na drabinę. Dobra, 10 bomb kupiłem, ale później tu już nie będę kupował bomb, tylko właśnie drabiny.
Ja zapomniałem o drabinach i kupiłem za wszystko bomby.
Ja też. <laughs> Dobra, idę jeszcze, mam 10 bomb. Teraz już tymi bombami chcę rozwalić całe piekło.
Powinno być więcej osób, szczerze, bo tak już nie damy rady.
No jakby było więcej osób, no to by ładniej to wyszło. Ale może jakoś jeszcze jako tako wyjdzie to.
No.
Zobaczymy w sumie. Okej, coś takiego to muszę...
Ja już wziąłem.
No, coś takiego to muszę rozwalić. Tutaj dwa klocki to też takie bezsensowne, to trzeba rozwalić. Okej, tutaj no rozwaliłem prawie całe. Dobra, dam jeszcze bombę tutaj oraz tutaj.
O, pozdrawiam.
Pozdrawiam Sylwię, Syśkę, Iwonę.
Sylwię, no. No. No.
Bo nie znam.
No niech będzie Kamilę i Stalking.
<laughs> Dobra.
Chyba ci coś pogięło.
<laughs> Dobra, mniejsza, mniejsza, dobra.
Cię Bóg opuścił.
Bo będą obrażone na mnie.
Okej.
Ja jestem na nich oburzony, a nie obrażony.
Ej, dawajcie szybko bomby.
<laughs>
Rozwalajcie to piekło całe, halo.
Nie mam już bomb, zacznijmy od tego może.
Dobra, ale patrzcie, już prawie rozwalone.
Ja jeszcze mam małe.
Już prawie rozwalone.
Patrz, jak ja dużo rozwaliłem moimi bombami.
No, już prawie rozwalone. To może na przykład ktoś się jeszcze będzie zajmował... Dobra, Strok, ty się zajmuje jeszcze rozwalaniem.
Ja nie mam bomba, się muszę pozbierać.
Dobra, to niech Elsena się...
Ja mam jeszcze bombę.
To Elsena, ty się zajmij rozwalaniem, a my już będziemy powoli coś tworzyć. Żeby coś było, a nie, że <laughs> jedną drabinę postawimy i koniec kopania.
Okej.
Ale parkour jest, no.
<laughs> No jest, no. Dobra.
Albo dwie, da się skoczyć, da się, no to.
Taki git.
Tylko zajmij się bardziej też o tym. Te głupie, grube ściany.
No dobra.
Okej, nie da się już powoli wychodzić. Trzeba to tutaj ogarnąć sobie szybko.
No właśnie zastanawiam się, jak ja wyjdę.
O, już się da. Dobra, kupuję teraz drabiny, powiem wam, ile będę miał. Dobra, szybko. Tylko szkoda, że się pakietów nie da kupować drabiny.
O, ja nie mam za wiele. No.
Tak teraz tak wolno to się robi.
Ale kto by pomyślał, że chce ktoś parkour zrobić, no nie wiem.
13 mam.
<laughs> No nikt nie ma takich głupich pomysłów. <laughs> Dobra, kupiłem.
Może teraz ten, buduję kopanie na czacie.
O, dobre, <laughs> dobre, dobre.
<laughs>
18 drabin, to już zawsze coś, nie? No to czekaj, gdzie będzie początek? Dobra, już mam pomysł. Tu będzie początek taki o...
A, wszystko ty wymyślasz, a mamy tylko takie niewolnicy jesteśmy.
Gdzie początek?
Tutaj będzie taki ładny początek. Ja mam tutaj już plan przygotowany.
A dobra, widzę cię.
O, tutaj.
Widzę cię, idę tam.
Dobra, patrz, jaki będzie ładny początek.
Boże, ale mało drabin będzie. Muszę dużo pozbierać hajsu.
Okej.
O, tak, tak, tylko trochę nierówno. No, tutaj się to zrobi. Tutaj się też tak zrobi. O, tak żeby było ładniej. Tak krzywo, tu trochę tak.
No, nie tak ładnie, ale dobra.
Mam 15 tylko drabin.
No. Teraz trochę lepiej.
No, no, no. Okej, ile masz drabin? 15?
No.
Okej.
Mi 8 zostało.
Miałbym 40, gdybym bomb nie kupił.
A dobra, zrobię właśnie tutaj i tutaj będzie jakiś taki początek, nie wiem, jakiś taki dziwny, ale jakiś będzie.
Co wy tutaj robicie? Boże Maria.
Co?
Co wy tu robicie?
No tutaj jest początek.
Parkour.
<laughs> No i on na przykład tutaj się będzie zaczynało. Patrz, tutaj rozwalam drabinę, no. Teraz, no rób coś, dobra, jak masz pomysł, to rób, no.
<laughs>
A mi braknie, drabin braknie, to jest właśnie.
Ja zrobię coś kreatywnego.
No to rób po prostu, jakieś 180 róbcie, a ja może jeszcze pozbieram coś, albo porozwalam tu coś trochę.
Okej.
Ja już nie mam pomysłu na to, ale okej, może jakoś się to uda.
Gdyby było więcej czasu, to bym na tutaj coś zrobił.
Widzę to takie.
No, jakby było 45-minutowe kopanie, to by było jeszcze lepiej.
Ale okej. No to już coś tam róbcie, nie? Jakieś takie te dzikie. Albo to będzie w sumie parkour cały z drabin, a nie ten, znaczy piekło całe z drabin, a nie ten parkour. Ale nazwę to parkour. <laughs> Okej. 6 minut do końca. Po prostu dawaj drabiny wszędzie. No chyba nikt nie liczył, że to będzie jakieś piękne, no bo wiadomo, że się nie da dodawać jakiś taki...
Nie da się. Jeszcze miałem taki fajny pomysł, taki mały zrobię parkour, ale to by brakło mi czasu.
No, może by się coś dało fajnego zrobić, ale jakby kopanie było, wiecie, no takie godzinę jakby trwało, no to wtedy by coś pięknego wyszło.
No kurde, 5 minut jeszcze.
To tak jak jest Fortnite, taki plac zabaw, to może się bawić.
O, no to tam, no.
<laughs> Niezły parkour.
Okej. Pro.
Taki z rangą niemożliwy normalnie, mówię wam.
A nie da się tam chyba zginąć, czy da? Da się.
No, nie da się, ale...
<clears throat> Dobra. Kupuję drabiny, kupię może jeszcze ten. Fajny pomysł, tylko jak robisz 180 to... A dobra, nieważne.
Jakby się drabinę dało obrócić jakoś. Wiecie, jak...
A po co obrócić?
No,
Nie wiem.
żeby po prostu tak na ziemi, żeby coś z tego zrobić.
Nie wiem o co chodzi, ale mniejsza.
Ale jak po co obrócić, skoro drabina tak samo będzie wyglądała w każdej części, tak?
No, ale w sensie obrócić, kurde, nie jak jest pionowo, nie pionowo, tylko poziomo.
Mój rozum. Zrozumiał. A.
A dobra, już wiem.
To mów wyraźnie, a nie obrócić.
No, <laughs> ja tam bym zrozumiała.
Ja bym nie zrozumiał.
No widzisz, musiałam ci tłumaczyć.
Dobra, gdzie teraz? Dobra, daję drabiny wszędzie. Po prostu tutaj jakieś będzie lampion jakiś taki.
No, ja też.
Tutaj będzie taki jakiś lampion. Tutaj już jakiś koniec chyba zrobię. Nie wiem, czy to koniec, ale okej. Dobra.
Ale mam wynik.
Ale fajny parkour.
Pro.
<laughs> Dobra.
Przechodź ten parkour teraz.
Ja tutaj zrobię screena, że o, jaki parkour będzie pro, tylko jakiś fajny screen.
<laughs> Trzeba go wbić do topki normalnie.
Jaki pro parkour. No do topy. No <laughs> spoko, spoko.
Będą ludzie go przechodzić.
Ej, zróbcie szybko koniec.
Nie mam drabin.
Nie mam drabin już.
Dobra, to koniec zrobię z 3 drabin. O, tutaj będzie koniec. Pyk, pyk i pyk.
Wow. Pro.
I teraz szybko ten...
Już przechodź, bo zostało mało czasu.
No dobra, szybko przechodzę ten parkour.
20 sekund.
Nie wiem, skąd się zaczyna, dobra, więc patrzcie. Przechodzimy sobie stąd, parkour, pyk, pyk, lecimy sobie tutaj o 180. Okej, fajne bardzo.
To niezły parkour.
Dobra, teraz tutaj skaczemy sobie na takich drzewkach fajnych, jak widzicie. Takie w powietrzu.
O, które podtrzymują całą powierzchnię.
Tutaj przy okazji mamy jakieś kryształy fajne. No i parkour przeszedłem.
Nie ma.
Za to musicie stawić łapeczkę w górę za taki bardzo ładny parkour. Okej.
11 na 10.
No też mi się tak podoba.
Ocena moja.
No i właśnie tutaj tak wyglądał ten nasz parkour. Więc chyba spoko.
Wynik 8500 jeszcze.
Jestem dumna z tego parkura.
No.
Ja w ogóle tutaj nie kopałem, więc patrzcie na mój wynik, błagam.
Ale jeszcze jakieś...
O Boże, 6 tysięcy.
Ej, ale jakiegoś lepszego się nie dało też w sumie. Taki, no wiecie.
No.
Nie dało się jakiegoś zrobić pro parkoura. Wow, patrzcie jaki pro parkour. No bo...
Ale ja chciałem zrobić, ale by mi czasu brakło.
No właśnie, no dałoby się może zrobić, ale w 30 minut.
Może kiedyś sobie nagram.
Jakby było więcej czasu.
O, kiedyś sobie nagram na YouTube. O, to będzie nie głupie.
No właśnie, jeszcze zostało, jak dokopaliśmy się do piekła 15 minut, jeszcze żeby uzbierać wszystko, trochę porozwalać, no to po prostu zabrakło czasu.
No.
Ale dobra, jak odcinek wam...
Tak 10 minut mieliśmy do zrobienia parkura.
No, ale dobra, No dobra, ale jak odcinek wam się spodobał, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. I po prostu jak macie jakieś jeszcze pomysły na odcinki, to tam piszcie w komentarzu. No i w sumie możecie się jeszcze pożegnać.
Cześć.
No to papa, papa wszystkim.
Okej, to cześć!